Miedź w Minecraft jest to ciekawy materiał, który w roku 2025 przechodzi metamorfozę. W tym filmie dowiesz się wszystkiego na temat miedzi w Minecraft. Ja jestem Oxu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od podstaw, czyli od wydobycia rudy miedzi. Mamy aż trzy typy złóż, które generują się w skałach. Pierwszy rodzaj jest to złoże miedzi, które spotykamy najczęściej. Drugi rodzaj jest łupkowe złoże miedzi, które występuje nieco rzadziej. Natomiast najrzadziej występuje blok rudy miedzi. I ten właśnie blok może wygenerować się jedynie w towarzystwie złoża miedzi od wysokości Y50 do Y0. Ale szansa, że znajdziemy taki blok rudy miedzi, jest naprawdę niska. Największe złoża miedzi możemy znaleźć na poziomie mniej więcej 48. Wszystkie te trzy rodzaje bloku można wykopać już kamiennym kilofem lub lepszym. Kopiąc złoże zwykłe i łupkowe, mamy szansę, że wypadnie nam od 2 do 5 sztuk rudy miedzi. Jeszcze warto tu dodać, jeżeli mamy kilof z zaklęciem szczęście, to możemy zdobyć nawet do 20 sztuk rudy miedzi. No i jeżeli ktoś chce, można oczywiście zabrać taki blok kilofem, który posiada na sobie enchant jedwabny dotyk, ale raczej to posłuży jako dekoracja, bo jeżeli chcemy przetopić taki blok, to dostaniemy w zamian tylko jedną sztabkę miedzi, więc już lepiej zniszczyć taki blok innym kilofem. Natomiast jeżeli wykopiemy blok rudy miedzi, to ten blok się nie rozpadnie, ale w zamian możemy rozbić ten blok na 9 kawałków. Jedną rudę miedzi można przetopić na jedną sztabkę miedzi. I ruda miedzi już nie ma więcej zastosowań. Zatem przejdźmy do sztabek miedzi. Taką sztabkę z mobów może jedynie upuścić utopiec, jest to około 11%. I jeszcze sztabki miedzi można zdobyć z bloku miedzi, który się nie utlenił. Możemy go rozbić na 9 kawałków, ale do bloku miedzi jeszcze wrócimy w tym filmie. Jedną sztabkę miedzi można rozbić na 9 bryłek miedzi, czyli z 9 bryłek miedzi można już zrobić jedną sztabkę. Bryłkę miedzi można też zdobyć, przetapiając wszystkie narzędzia oraz zbroje. I jakie ma zastosowania bryłka miedzi? Po pierwsze, nowe, ładne, miedziane pochodnie. Tworzy się je niemalże tak samo jak te normalne pochodnie. Jednak do okna kraftowania musimy dodać bryłkę miedzi. Przejdźmy dalej. Z 8 bryłek miedzi i jednej miedzianej pochodni można stworzyć miedzianą latarnię, która też może ładnie wkomponować się w nasze budowle. Ostatnią recepturą wykorzystującą bryłkę miedzi są łańcuchy. Tworzymy je z dwóch bryłek miedzi i jednej sztabki miedzi. Wróćmy teraz do sztabki miedzi. Ze sztabek miedzi można zrobić cały zestaw zbroi oraz narzędzi. Jeżeli chodzi o narzędzia, to są takie pomiędzy kamiennymi a żelaznymi. Nie są jakieś wyjątkowe. Na przykład taki kilof może wykopać węgiel, rudę miedzi, żelazo, lazuryt, kwarc i nederowe złoża złota. Pełna zbroja daje nam 10 armora, czyli 5 całych punktów zbroi.
Jest lepsza niż skórzana zbroja, ale jest już słabsza od kolczugi czy żelaznej zbroi. Sztabki miedzi możemy użyć też w stole kowalskim, nadając szablon na naszą zbroję. Przejdźmy do kolejnych receptur. Z jednego patyka, pióra i sztabki można zrobić pędzel, który ma zastosowanie w postaci szczotkowania żwiru czy piasku, np. w piramidach, gdzie można zdobyć naprawdę fajne przedmioty takie jak TNT, diamenty czy szmaragdy. Albo można użyć też pędzla, jeżeli chcemy szczotkować pancerniaki. Kolejny przedmiot, który w swojej recepturze posiada sztabki miedzi, jest luneta. Do stworzenia lunety potrzebny nam będzie odłamek ametystu. W taki sposób tworzymy lunetę. Na górze zawsze musimy umieścić odłamek ametystu. Luneta fajnie się sprawdzi, kiedy chcemy patrzeć w dal z dużym przybliżeniem i dokładnością. Może pomóc na początku gry, ale i nie tylko. Przejdźmy teraz do bloków, jakie możemy wykonać z miedzi. Na pierwszy ogień pójdzie piorun ochron. Tworzy go się z trzech sztabek miedzi. Można go umieścić na bloku, na jego ściance lub pod blokiem. Działa to na takiej zasadzie, że w promieniu 128 bloków będzie ściągał pioruny, kiedy przyjdzie burza. Będzie aktywny tylko wtedy, kiedy nad nim nie znajduje się żaden blok, czyli jeżeli jak zamocujemy go pod blokiem, nie będzie aktywny. Można wykorzystać piorun ochron, kiedy chcemy naładować creepera. Wystarczy zwabić creepera w jakąś pułapkę, poczekać, aż będzie stał obok piorunochronu. Teraz wystarczy poczekać na burzę i w taki sposób możemy go naładować. Dalej mamy takie bloki jak klapy, drzwi, miedziane kraty czy skrzynie. Jak widać, wszystkie te bloki mają cztery różne kolory. Jest to związane z utlenianiem się miedzi, ale o tym za chwilę. Jak wcześniej wspominałem, z 9 sztabek miedzi można stworzyć blok miedzi. I działa to w drugą stronę. Z bloku miedzi możemy stworzyć 9 sztabek. Blok miedzi można wykorzystać do kopiowania szablonów kowalskich o nazwie NIT. Z trzech bloków miedzi, jednej płomiennej różdżki i jednego redstone'u można stworzyć 4 lampy, które mogą być odpalane za pomocą przycisku i nie będą gasnąć. Dodatkowo z bloków miedzi w przecinarce możemy zrobić jeszcze schody, płyty, żłobioną i rzeźbioną miedź i kraty miedziane. I warto wiedzieć, że bloki miedzi generują się też w komnatach prób, gdzie można zaopatrzyć się w naprawdę spore zapasy tego surowca. Teraz przejdźmy do tego, że miedź może się utleniać. Początkowo miedź ma rdzawy kolor, ale z czasem zaczyna zmieniać się w zwietrzałą miedź, z zwietrzałej miedzi przeobraża się w zaśniedziałą, a z zaśniedziałej w utlenioną miedź. Proces ten możemy cofnąć, skrobiąc siekierą dany blok, albo kiedy piorun uderzy w taki blok. Ale jeżeli chcemy zachować któryś z tych czterech rodzajów miedzi, żeby się nie przeobrażał w inny kolor, można to zrobić za pomocą plastra miodu. Mam tutaj w ręku zwietrzałą miedź. Teraz ją postawię i użyję plastra miodu na tym bloku miedzi.
I ten blok stanie się woskowanym blokiem miedzi, który już nie będzie w stanie zmienić swojego koloru. I mogę taki blok zniszczyć i też się nic nie stanie, dalej będzie woskowany i nie będzie zmieniał koloru, czyli się nie będzie utleniał. Można ten zabieg zrobić w ekranie tworzenia przedmiotów. Jeżeli mamy dużo miodu i dużo miedzianych elementów, to można je od razu wszystkie zrobić woskowane. A plaster miodu możemy zebrać, kiedy ul albo rój pszczeli będzie pełny i wtedy wystarczy użyć nożyc i w taki sposób dostaniemy miód. Oczywiście trzeba uważać na pszczoły, żeby nas nie pogryzły. I pewnie ktoś z Was może zapytać, jak przyspieszyć proces utleniania miedzi. Jeżeli położymy obok siebie dużo miedzianych bloków, to ten proces będzie bardzo wolno zachodził. Więc najlepszym rozwiązaniem będzie ustawienie bloków miedzi w stałych odległościach. Należy ustawić jeden blok, następnie odliczamy 5 kratek i na tej piątej kratce stawiamy kolejny blok miedzi. Przez to, że obok nie ma innych bloków miedzi, to ten będzie utleniał się szybciej. Działa to na wszystkie bloki, o których wspominałem, czyli lampy, latarnie, kraty i tym podobne. Jedynie nie działa to na takie przedmioty jak zbroja czy narzędzia, bo one się nie utleniają. I przejdźmy teraz do ważnej rzeczy, czyli miedzianego golema. Tworzymy go stawiając jeden blok miedzi oraz dynię. W taki sposób generuje się miedziany golem. Zawsze pod nim pojawi się skrzynia. I teraz nasuwa się pytanie, co robi miedziany golem i jak działa miedziany golem. Miedziany golem ma zasięg wykrywania skrzyń w odległości 65x i z, do wysokości mniej więcej 17 bloków, w górę i w dół. Kiedy wrzucimy przedmiot do miedzianej skrzyni, golem ten zabierze przedmiot i będzie starał się przełożyć ten przedmiot do zwykłej skrzyni. Jeśli ta skrzynia jest pusta lub jeżeli skrzynia zawiera ten sam typ przedmiotu, który niesie golem, to będzie on próbował dodać ten przedmiot do tej skrzyni. Zapamiętuje tylko 10 miedzianych otworzonych skrzyń i tak samo 10 zwykłych skrzyń. I potem je znów zaczyna otwierać, ponieważ zapomina, co się w nich znajduje. Jeżeli golem podniesie przedmiot, który nie będzie pasował do żadnej skrzyni, to w takim wypadku zablokuje się i będzie biegał od skrzyni do skrzyni i tak w kółko. Golemy ignorują skrzynie, nad którymi znajdują się bloki, lub skrzynie, które są zablokowane całkowicie. Ale jako że my możemy otwierać skrzynie, nad którymi znajdują się płyty, to można zrobić taki depozyt, gdzie stawiamy wpierw skrzynię jeden blok niżej, kładziemy na tą skrzynię płytę i do tej skrzyni podłączamy lej. Na lej stawiamy kolejną skrzynię i w taki sposób, jeżeli golem będzie miał przedmiot, który nie pasuje do żadnej ze skrzyń, przyjdzie do tej, a ten przedmiot wpadnie do skrzyni, którą możemy tylko my otworzyć, a golem nie będzie w stanie jej ruszyć. I jeżeli to przemyślimy, to można zrobić taki system sortujący, że przyniesiemy wszystkie przedmioty z wyprawy do jednej skrzyni, a dzięki golemom przedmioty te będą ładnie posortowane i nie będziemy tracić czasu na układanie tych rzeczy w skrzyniach. Trzeba wiedzieć, że miedziany golem również się utlenia i po pewnym czasie może się utlenić całkowicie, zamieniając się w posąg. Możemy zatrzymać proces utleniania się za pomocą plastra miodu, albo znów użyć siekiery, żeby cofnąć proces utleniania.
Ale taki golem może posłużyć nam jako statuetka, czyli jako ozdoba. Klikając na statuetkę, zmienia ona swoje pozycje. Taki posąg można ze sobą zabrać za pomocą kilofu. Takiego golema można przywrócić do działania, wystarczy kliknąć na niego siekierą. Jeszcze jedną ciekawostką jest to, że żelazny golem może dać miedzianemu golemowi kwiatek, a ten będzie nosił go na głowie. Taki kwiatek możemy zabrać nożycami.